Hejka kochani, witajcie. Słuchajcie, jak wiele z Was wie, jestem aktualnie we Wrocławiu, także nie mówię do Was z mojego centrum dowodzenia, e, tylko takie mamy troszeczkę spartańskie warunki, ale słuchajcie, nieważne. Przychodzę do Was e, z nowymi książkami, może nie nowymi, bo starymi, ale dla mnie nowymi, ponieważ specjalnie je zamówiłam po to, aby zobaczyć, co jest takiego w środku, ponieważ wiele z Was te książki mm, poleca, wiele z Was mówi, że te książki są świetne i warte zakupu. Ja chciałam się przekonać, czy rzeczywiście tak jest i przy okazji pomyślałam sobie, że Wam o tym powiem, co ja o tym myślę. Słuchajcie, są to dwie książki, jedna jest to Druty od A do Z, druga Szydełko od A do Z. Postanowiłam, że w tym jednym vlogu opowiem o tych dwóch książkach, ponieważ one bardzo są do siebie podobne. Mimo tego, że jedna jest o drutach, a druga o szydełku. E, słuchajcie, ja kupiłam te książki na promocji, one normalnie tutaj z tyłu jest cena trzydzieści pięć złotych. E, ostatnio była taka promocja w Biedronce za dwadzieścia pięć złotych, ale mojej mamie udało się dorwać tylko tą z szydełkiem. E, dlatego e, druty od A do Z też zamówiłam po promocyjnej cenie na stronie wydawnictwo R M, R F, coś takiego. Zostawię Wam, e, zostawię Wam link w opisie, bo niestety nie pamiętam. I też kupiłam ją po promocyjnej cenie, tam mm, wydaje mi się, że też około coś dwudziestu złotych mnie to kosztowało za jedną książkę. Dobra. Słuchajcie, e, jeżeli chodzi o jest R M, słuchajcie, wydawnictwo R M, dobra, już wszystko wiadomo. Ok, słuchajcie, trochę o tych książkach. Myślę, że zaczniemy od drutów. E, powiem Wam, co jest w środku i co zawierają te, te książki. Słuchajcie, jeżeli chodzi o druty, to tutaj mamy wszystko to, co jest potrzebne dla osoby początkującej, e, czyli dowiemy się, jak nabrać oczka na druty, mamy parę sposobów, e, jak dodawać oczka, jak odejmować oczka, jak je zamykać, mamy też coś o żakardzie, o, o ażurach, e, jak zrobić dziurki w swetrze na guziki. Mamy tutaj dużo, dużo różnych fajnych rzeczy. Są też opcje dla, e, jest też opcja dla osób leworęcznych, co też jest bardzo fajne. Pokażę Wam, jak to wygląda. Zobaczcie, wszystko jest generalnie tutaj w obrazkach. Są też opisy do tych obrazków, są też zdjęcia, jak to wykonywać, jak przerabiać te oczka, ok. I teraz tak, jaka jest moja opinia na ten temat, ponieważ ja, jak wiecie, jestem Jestem nastawiona na nie, jeżeli chodzi o zdjęcia w książkach. I teraz w tym momencie możemy sobie spokojnie porównać tę książkę do Vogue Knitting, ponieważ Vogue Knitting też ma bardzo dużo zdjęć, a jednak jest to książka, którą absolutnie Wam polecam. Dlaczego ta jest troszeczkę gorsza? Jest to na pewno idealna książka dla osób początkujących, ponieważ możecie się dowiedzieć tutaj o samych podstawach, czyli to, co na samym początku jest Wam potrzebne. Ok? Czyli na przykład macie, e, chcecie zacząć swoją przygodę z drutami i chcecie wiedzieć mm, podstawowe opcje nabierania oczek, podstawowe opcje zamykania tych oczek i tutaj wszystko, e, z, e, wszystko znajdziecie. Niestety nie sądzę, abyście z tej książki, nie sądzę, aby z tej książki udało Wam się to zrobić. Ze względu właśnie na te zdjęcia. Osobiście uważam, że te zdjęcia są dosyć słabe. Mam wrażenie, że nie widać tego, co powinno być widać. Przynajmniej ja bym nie zrobiła z tych zdjęć chyba zbyt wiele. Ale tak jak kiedyś Wam mówiłam, zawsze z takiej sytuacji można wybrnąć w taki sposób, że wystarczy, że po prostu wpiszecie sobie dane zagadnienie na YouTube'a i wszystko Wam wyskoczy. Na pewno jest wiele dziewiarek polskich albo zagranicznych, które pokażą, jak coś takiego zrobić. Także to. Jeżeli właśnie chodzi o Vogue Knitting, to tam też są zdjęcia, ale te zdjęcia, może bardziej nie zdjęcia, a ilustracje, e, troszeczkę są bardziej przemyślane, ok? Też nie jest do końca tak, jeżeli chodzi o te zdjęcia. E, myślę, że ja też bym miała problem, nawet miałam, bo już coś tam próbowałam robić, ale można spokojnie jakoś tam pomyśleć i dojść do tego. Tutaj jeżeli chodzi o te zdjęcia, mam naprawdę wrażenie, że na każdym zdjęciu jest to samo, e, dlatego no jeżeli o to chodzi, to ja tutaj troszeczkę jestem na nie. Ale jest naprawdę dużo fajnych technik, dużo fajnych rzeczy, które można, e, które można tutaj zobaczyć i można się ich e, nauczyć, dowiedzieć, cokolwiek. Ok? Są tutaj bardzo fajne, jak zbierać na przykład oczka z boku, jak zszywać. No wszystkie opcje są właśnie w tej książce. Na, na pewno myślę, że fajnie ją mieć, ale nie uważam, żeby to było coś e, absolutnie niezbędnego. Ok? I tak naprawdę to samo tyczy się szydełka, chociaż moim zdaniem szydełko troszeczkę łatwiej jest opanować e, i nawet jeżeli tutaj też są te zdjęcia, to wydaje mi się, że troszeczkę łatwiej można dojść do tego, co autor miał na myśli, ponieważ w drutach mamy mm, trochę, bym powiedziała, bardziej skomplikowane te, te mm, bardziej skomplikowane są te opcje, tak? Czyli jeżeli oglądamy te zdjęcia, to tak nie do końca, nie do końca możemy zobaczyć, o co tam chodzi, ale tutaj jeżeli mamy chodzi, tutaj jeżeli chodzi o szydełko, to mamy tylko jedną rzecz, bo mamy szydełko i jeżeli ja, ja tutaj, słuchajcie, patrzyłam na te zdjęcia, one nadal nie są takie, jak ja bym chciała, aby były, żebym Wam powiedziała, że to jest naprawdę super, ale na pewno jest to bardziej zrozumiałe niż w przypadku drutów, ale takie jest, tak jak mówię, to jest tutaj moje zdanie. Jeżeli chodzi o szydełko i środek tej książki, tutaj oczywiście też są wszystkie podstawy, jak się robi słupek, jak półsłupek, jak podwójny słupek, jak się dodaje oczka, odejmuje, jak się kończy robótkę i tak dalej, i tak dalej. Także są tutaj wszystkie te potrzebne rzeczy dla osoby początkującej, która chciałaby zacząć swoją przygodę właśnie z, z szydełkiem. E, także to. No i tak jak Wam mówię, oczywiście tutaj w środku, nawet jeżeli nie zrozumiecie tych zdjęć, to możecie spokojnie sobie zagadnienia wpisywać w you, do YouTube'a. Ok? No. Dobra. To tyle, jeżeli chodzi o te książki. E, to jest moje zdanie. Pamiętajcie, że ja tutaj mówię o moim zdaniu. E, dlaczego o tym mówię? Dlatego o tym mówię, ponieważ na rynku mamy, wydaje mi się, że troszeczkę lepsze książki. No ja zachwalam po prostu Vogue Knitting, bo uważam, że jest naprawdę świetny. Jest troszeczkę droższy, ale właśnie z tego względu wydaje mi się, że lepiej zrezygnować z tych e, książek, które są nie do końca przemyślane, na rzecz tych książek, które według mnie naprawdę są warte e, tej e, ceny. Tak więc słuchajcie, żeby nie było, że ja Was em, zniechęcam do zakupu tej, tych książek. Absolutnie one są w porządku, e, są ok, tylko ilustracje tutaj są troszeczkę nieprzemyślane, ok? Macie do wyboru druty albo szydełko, w zależności od tego, co potrzebujecie. Tak jak wiecie, e, mój kanał teraz będzie troszeczkę bardziej wzbogacony w szydełko, e, także na pewno, jeżeli robicie i na drutach, i na szydełku, no to dwie książki wiadomo. E, moje zdanie na ten temat już znacie, także dajcie Wy teraz znać, co Wy myślicie o tych książkach, czy macie, czy korzystacie, no bo ja szczerze Wam powiem, że po prostu przeglądnęłam te książki i, i tyle. Tak naprawdę tak to wyszło z tego. Nie wiem, czy do nich wrócę, ponieważ nie ma tutaj dla mnie nic ciekawego, ale może osoba początkująca by coś znalazła, chociaż myślę właśnie też sobie, że osoba początkująca nie do końca zrozumie, co jest w tej książce, więc słuchajcie, to, to jest tylko moje zdanie, ale jestem ciekawa waszego zdania, waszej opinii, także dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co myślicie o tych książkach. A tymczasem ja Was pozdrawiam. Hejka!